My naszym wozem, proszę Państwa, przejeżdżamy teraz w pobliżu Kościoła Świętego Krzyża. Tutaj tłumy widzów, pani ustawia już właśnie w tej chwili zdjęcie, by zrobić to, co pani będzie widziała, utrwalić. Tak, tak, to pani, która się ogląda. To jak pani spojrzy nie w lewo, a na wprost, to właśnie machamy teraz do pani. Proszę pani, chcemy to pani z długimi włosami, która się odwróciła. Witamy panią bardzo serdecznie. Tutaj pan profesor Nałęcz, może pani jemu zrobicie zdjęcie, ale proszę państwa, czekamy na czoło marszu. Więc jestem przekonany, że tu wasza duża grupa przybyli ułani pod okienko znają i zatem rozpoczynamy śpiewać. 3, 4. Przybyli ułani
pod okienko, przybyli ułani pod okienko.
Pukają, wołają, puść panienko, pukają, wołają, puść panienko. O Boże, a cóż to za wojacy? O Boże, a cóż to za wojacy? Otwieraj, nie bój się, to czwartacy, otwieraj, nie bój się, to czwartacy. Przyszliśmy napoić nasze konie, przyszliśmy napoić nasze konie. Za nami piechoty całe błonie, za nami piechoty całe błonie. O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi? O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi?
Warszawę odwiedzić byśmy radzi, Warszawę odwiedzić byśmy radzi. Proszę Państwa, ale głośno śpiewamy. Wszyscy śpiewamy głośno. Dzisiaj jest taki dzień, że cieszymy się, bawimy bez względu na to, jakie kto z nas ma przekonania, bez względu na to, co dzieje się wokół. Dziękujemy za pozdrowienia. Jak masz na imię, ty dziewczynko, powiedz. A odważnie za chwilę tutaj będzie czoło naszego marszu, a przed nami także kolumny, także oddziały, o których z panem profesorem Tomaszem Nałęczem będziemy mówili. Ponieważ przybyli ułani pod okienko, bardzo dobrze, tej grupie warszawiaków poszło, to może raz jeszcze bis, dobra? Pani się ze mną zgadza? Zgadza się pani. Zapraszamy panią na chwilę do naszego... Niech się pani nie boi. To panią zapraszamy. Panią z panem. I usiądziecie za chwilę, za 10 metrów. Zapraszamy do nas. Zapraszamy do nas, proszę bardzo. Niech pani nie myśli. Śpiewniki są rozdane. Skąd państwo do nas przyjechaliście? Z Lublina. Tutaj troszkę bliżej, niech się pani do mnie nachyli. O, z Lublina przyjechała pani. Jak ma pani na imię? Pani Agnieszko, przybyli ułani pod okienko. Śpiewamy razem. Nie ma takiej siły, żeby pani ze mną nie zaśpiewała. Pan prezydent z tyłu i pani prezydentowa będą słyszeli i śpiewamy raz jeszcze. Pani też. Czyli na chwilę to się zatrzymujemy i wy, dzieciaki, tak samo śpiewacie. I jak wrócicie do domu, po tym marszu śpiewamy tak samo. Panią też do nas zapraszamy. Tak, tak, zmieścimy się. Panu dziękujemy, pani będzie już z nami do Belwederu w tym samochodzie. To uwaga, wesoły niebieski autobus, bo to jest wesoły marsz razem dla Niepodległej. Mamy tu tekst i uwaga, śpiewamy. 3, 4.
Przybyli ułani pod okienko, przybyli ułani pod okienko. Stukają, pukają, wpuść panienko, stukają, pukają, wpuść panienko. O Boże, a cóż to za wojacy? O Boże, a cóż to za wojacy? Otwieraj, nie bój się, my czwartacy, otwieraj, nie bój się, to czwartacy. Przyszliśmy napoić nasze konie, przyszliśmy napoić nasze konie. Za nami piechoty całe błonie, za nami piechoty całe błonie.
O Jezu!
A dokąd prowadzi?
O Jezu, a dokąd?
O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi? Warszawę odwiedzić byśmy radzi, Warszawę odwiedzić byśmy radzi.
Wielkie brawa, proszę Państwa, nikt nie milczy, bo dzisiaj nie milczymy, uśmiechamy się, co się okazało. Spotkaliśmy się tutaj przypadkowo i wszyscy mieszkańcy Lublina.
Aneta.
Pani Aneta, pani Agnieszka No i pan profesor Tomasz Nałęcz, który
I Maciek.
No i pan redaktor Zimoch.
dyryguje. I teraz to co? To może serce w plecaku, bo mamy kolejny utwór, a do... Pani Agnieszko, nie zna pani? No to nie, no to nauczymy się tego. Chór reprezentacyjnego zespołu Wojska Polskiego także będzie śpiewał. Serce w plecaku, ostatnia strona śpiewnika. Nigdy nie milczy. Pani podnosi to dziecko, chociaż przydałby się pan. Pan robi zdjęcia, ale także śpiewamy, bijemy brawa, cieszymy się, proszę państwa, razem dla Niepodległej. Uczestniczymy w takim marszu, a może razem krzykniemy. Jest to marsz razem dla Niepodległej, czyli krzyczymy razem dla Niepodległej na moje 3, 4. Uwaga! Marsz razem dla Niepodległej. 3, 4.
Razem dla Niepodległej!
Ale jak tak cicho krzykniemy, to nikt nas nie usłyszy, a musi to być tak, żeby pod Belwederem zatrząsł się sam pomnik Józefa Piłsudskiego. Więc raz jeszcze. 3, 4.
Razem dla Niepodległej!
No już było lepiej, jak dojdziemy, proszę Państwa, kolejne 300 metrów, to już w ogóle będzie bardzo głośno. Serce w plecaku, wszyscy znamy tę pieśń, a zatem 3. No, pani Aneta mówi, że świetne. No i zrobił nam się naprawdę wesoły, radosny marsz i wesoły autobus. 3, 4.
Z młodej piersi się wyrwało w wielkim bólu i rozterce i za wojskiem poleciało zakochane czyjeś serce. Żołnierz drogą maszerował, nad serduszkiem się użalił, więc je do plecaka schował i pomaszerował dalej. Tę piosenkę, tę jedyną śpiewam dla ciebie, dziewczyno.
Brawo dla pani. Pani do nas dołącza.
Może to jest
Rozterce.
zakochane twoje serce, może potajemnie kochasz i po nocach tęsknisz, szlochasz. Tę piosenkę, tę jedyną śpiewam dla ciebie, dziewczyno.
Nad żołnierza nie masz pana,
Nad karabin nie ma żony, o dziewczyno ukochana, oczka twoje zasmucone, tam po łące po zielonej. Żołnierz młody szedł na boje, a w plecaku miał czerwone, zakochane serce twoje. Tę piosenkę, tę jedyną śpiewam dla ciebie, dziewczyno. Może właśnie jest w rozterce Zakochane twoje
Nowy Świat 61 pełną parą. Tutaj śpiewamy, wybieramy najlepszą grupę, najgłośniej śpiewających, a zatem refren raz jeszcze. Tę
Piosenkę tę jedyną śpiewam dla ciebie, dziewczyno. Może właśnie jest w rozterce zakochane twoje serce. Może potajemnie kochasz i po nocach tęsknisz kochasz. Śpiewam dla ciebie, dziewczyno.
A pieśń powróci na listy przebojów 2008 listy przebojów Trzeciego Polskiego Radia. Marek Niedźwiecki lub Piotr Baran zapowiadał numeru 1 właśnie do utworu, proszę Państwa.